Zjem sobie ten baton.
Zobaczcie, zobaczcie na jego, patrzcie na jego twarz. To jest coś pięknego. To jest coś pięknego.
Białkowy.
A,
Protein batons.
Kurde, teraz forma, cały czas batony proteinowe.
Forma, batony.
Nie, powiem wam, drodzy widzowie, dajcie mi powiedzieć, bo jestem najstarszy tutaj. Słuchajcie, moi widzowie, stwierdziłem, że należy wam się sprostowanie odnośnie mojej formy.
Ojej.
Powiem wam, powiem wam szczerze. Trenuję, chodzę po dziesięć kilometrów, nawet jak jest zimno, ale muszę wam się przyznać szczerze, że się przeliczyłem. Przeliczyłem się formy...
Z tym chodzeniem czy z czym?
Nie, z formą.
A.
I...
<laughs> Że ty się przeliczysz, to ja już wiedziałem w momencie, kiedy zobaczyliśmy materiał, jak ty byłeś pod dietę u Burnejki, u doktora profesora Burnejki. To już wtedy <laughs> wiedziałem, że się przeliczysz. Moi widzowie prawdopodobnie już też wtedy wiedzieli, że ty jednak się przeliczysz.
Cztery miesiące czy w trzy, ja przynajmniej, bez środków dopingujących nie jestem w stanie zrobić formy i to wam przyznaję. Schudłem dziesięć kilo, lepiej wygląda.
Nie widać tego, że schudłeś dziesięć kilo. Ja, bym, ja nie widzę, że w ogóle coś schudłeś.
Po prostu przeliczyłem się z tym, co powiedziałem.
Nie ma tu policji i teraz powiedz mi, akurat dziwne są okoliczności tego zdarzenia, dlatego że kto wiedział, że ja akurat, ja wyjechałem tym samochodem tylko i wyłącznie do nagrań, bo w zimę tym samochodem nie jeżdżę, no nie? I teraz nagle wyjeżdżam na dwadzieścia minut na miasto, jadę określonymi trasami, no nie? Wiadomo, że będę wracał tym samochodem do domu i nagle bach, jest policja, no nie?
Ja wam mówiłem, tutaj miałem nos. On wierzy chyba w teleporty. Prawdopodobnie wierzy, że oni się teleportowali tam. Co on sugeruje?
Dzień dobry.
Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi. Panie kierowco.
Co się stało?
Czemu nie ma tablicy rejestracyjnej z przodu pojazdu?
Wie pan co, bo przed chwilą mi spadła. Mam ją tutaj w samochodzie.
Nie spadła ci tablica rejestracyjna, to po pierwsze.
I...
Dobrze, a szyby przyciemnione w polu widzenia kierowcy?
Słucham? Fabrycznie.
Tak? To zapraszam z prawej strony, pan zjedzie, dokończymy kontrolę.
Eee, pierdziele, no.
Kurwa łeb.
Już tutaj wyzywa funkcjonariusza policji. Jeszcze mu nic gościu nie zrobił, on już go wyzywa.
Mnie zagrzewa już, nie? Ogólnie, nie? Bo podejście mi się nie podoba, nie?
Jakie podejście? Jakie podejście? Jak ja tu złego podejścia nie widziałem.
Tablicy rejestracyjnej i przyciemnione szyby w polu widzenia kierowcy.
No to przyciemnione szyby, no to każdy ma, ale to są fabrycznie przyciemnione szyby, no to co ja
Kto, jak każdy ma? Co każdy ma? Szyby przyciemnione w samochodzie ma każdy. Człowieku, co ty za głupoty opowiadasz? Ty zachowujesz się jak dziecko. Tylko ty masz.
Zarejestrowany ma spełniać warunki.
No.
Jeżeli ma,
Ale tak to pan sobie może mówić, wie pan, nie do mnie.
Nie zrozumiałeś. Ty nie dosyć, że go okłamałeś, wyzwałeś od łbów, to jeszcze teraz się do niego stawiasz.
Ale bo niech pan mówi normalnie, bo ja mówię normalnie.
Nie, ty nie mówisz normalnie. Ty wymachujesz teraz łapskami, a więc nie mówisz normalnie.
Ale ja mówię normalnie, więc też niech pan mówi normalnie, bo... Ale niech mnie pan, ale niech mnie pan posłucha. Ja na pana płacę podatki, nie pan na mnie. I pan jest dla mnie, żeby mi pomagać w życiu.
To mało pan płaci tych podatków. To bardzo mało płaci tych podatków.
Krzycz, mówię, krzyczeć to sobie pan może nie na mnie, nie?
Nie krzyczę, tylko mówię donośnym głosem.
No to normalnym głosem proszę mówić, bo, bo nie będę za chwilę z panem rozmawiał.
To panu odpowiadam. I nie każdy ma przyciemnione szyby.
Tylko przez adwokata będziemy rozmawiać. Ale ja będę się odzywał tak, gdzie będę chciał, bo ja mówię normalnie.
Takie w telewizji, odzywki to w telewizji.
Ale pan ma być dla mnie miły i uprzejmy, niech pan o tym zawsze pamięta.
Taki jestem.
<laughs> Policjant ma być dla niego uprzejmy, ale on może być nieuprzejmy.
Ja nie jestem z tych gości, żeby tu, wiesz, ktoś do mnie tam śmierdział, nie?
Nie, nie może, żeby śmierdział do ciebie, nie. Nie może nikt do ciebie nic mówić. Od razu, że on nie ma stówy w kieszeni, ten policjant, a ty nie jesteś jednym z takich, do którego można mówić, że nie ma tablicy rejestracyjnej. No nie, no co ty, ty jesteś pan wioski, no co ty? Arbuz, no co ty, do ciebie będzie policjant mówił? Przy, przecież ty masz szybkie ręce.
Jak mam teraz szybkie ręce?
To nie... Szybkie ręce się przydają na drabinie zaraz, nie?
Tak? O.
Bo mam taki challenge, chciałbym was zaprosić do wyż...
Gdzie jak mam teraz szybkie ręce?
<laughs> Wiecie, dlaczego tak się stało? Bo Banot nie miał stówy w kieszeni. Banot opowiada, no instruuje, a ten, widziałeś, jakie mam teraz szybkie ręce? <laughs> No jak do ciebie może coś mówić? Przecież to odetkałeś brodzik. To on do hydraulika takie rzeczy? Gość, który potrafił drożnić rury kanalizacyjne? Normalnie Tadeusz Norek. <laughs> Do niego nic nie można mówić.
Bez asekuracji. Właśnie to się zapytać, jak zabezpieczenie.
No bez, bez.
Bez asekuracji wchodzisz na takie wieżowce?
No.
Poważnie?
No ale, no ale mówił, bo ty nie, bo ty nie słuchaj.
O kur... No, on bez, bez zabezpieczenia. Chodzi mi o to, że musisz kochać po prostu wysoką adrenalinę.
No bez. No tak, i tą satysfakcję później, która po tym jest.
A powiedz mi, widziałeś... Wiem, wiem o co ci chodzi z tą satysfakcją ze zrobienia czegokolwiek, bo ja powiem ci, ostatnio miałem wielką satysfakcję, bo ja ogólnie mam lewe ręce, nie? Nierobem jestem, nie? I powiem ci, odetkałem kabinę prysznicową w domu, no nie, kobieta mnie pochwaliła, że zrobiłem cokolwiek i powiem ci, też miałem taką satysfakcję, że zrobiłem cokolwiek, że wiesz. Miałem, mogę ci powiedzieć, miałem sprawę kiedyś za nich, wiesz?
Tak?
Tak, bo mnie kiedyś właśnie zatrzymali do takiej kontroli
Tylko że byłem podcięty, normalnie sobie staliśmy na mieście, wiesz, jakaś tam impreza była, podjechali, chcieli mnie wrzucić do radiowozu. No ja to mówię, dobra, weź odejdź, mówię i tak dalej. No i tam zacząłem się z nimi szarpać. <clears throat> Finalnie zacząłem się z nimi bić. Później pobili mnie w ośmiu, w ośmiu mnie pobili na komisariacie.
W ośmiu, bo ty jesteś taki ogromny, że w ośmiu cię pobili na komisariacie. Ośmiu potrzebowali do arbuza. Ostatnio go przewracał, Karwat go przewracał jako lęgałkę, jak lalkę, a policjantów ośmiu potrzebowało, potrzebne było ośmiu policjantów, żeby arbuza uspokoić.
To byłeś ostatnio?
Ugryź go!
Żeby go upierdolę cię.
No, arbuz?
Miałem sprawę w sądzie. Eee, no to w, no, w, w ośmiu mnie zaczęli bić tam na, na komisariacie. Jeden tam jest przez jakąś poduszkę zaczął bić, czy tam coś.
A pierdziele.
A, przez poduszkę.
To mu, to, mu, to, to ja, ja się śmiałem ogólnie.
Tak, arbuz, a w tej bajce były smoki?
Mówię, wiesz, jak nie umiesz bić, mówię, jak nie umiesz bić, to nie bij, nie? No to jak ja im mówiłem, że nie, nie potrafią bić cały czas, to nie oni mnie bili.
Tak, oni go bili, on jest, on jest ze stali. Oni go bili i nie potrafili go zbić. W ośmiu go bili, pewnie dwadzieścia cztery godziny go bili. To było, ja nie wiem, czy to nie było czasami starcie w podwarszawskiej Magdalence. Kiedy to mogło być? <laughs> Nie przypominam sobie. Kiedy to mogło być? To było starcie w podwarszawskiej Magdalence. On opowiada sytuację w podwarszawskiej Magdalence. Możecie sobie wpisać, młodzi widzowie, jak nie znacie tej sytuacji, to na YouTube możecie sobie wpisać podwarszawska Magdalenka i zobaczycie. To było to starcie. On opowiada to starcie.
Aha.
Yy...
Niemożliwe jest.